Witamy w Sresco, tutaj znajdziesz najświeższe oferty. Big Milk. Prawdziwy Big Milk, nie to co inne, osiemdziesiąt procent mleka, piętnaście procent spermy byka, pięć procent chuj wie czego za jedynie dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć jenów amerykańskich. Bitwa pod traktorem The Game. Gra ta jest od osiemnastu lat i ma wulgaryzmy, przemoc, narkotyki, multiplayer. Gra stworzona jest przez Rockstar, dobra opinia Instytutu Matki i Dziecka, gwarancja zajebistości. Kosztuje tylko trzysta rubli niemieckich.
Koszulka Cesca Fabregasa. Zrobiona jest z włosów z penisa pelikana, wszyscy będą ci zazdrościć takiej koszulki, która kosztuje tylko sześćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt dziewięć marek żydowskich.
Lejs żołądkowa gorzka, czterdzieści procent alkoholu, nie pożałujesz kupna tych chipsów. O w dupę tylko cztery pięćdziesiąt dolarów jugosłowiańskich. Farba ameliniowa. Tego nie pomalujesz. Gwarancja jedna sekunda, opłaca się. W mordę jeża. Jedynie pięćdziesiąt groszy Bolesława Chrobrego.
A teraz hit. Szajsung sześćdziesiąt dziewięć. Wbudowane tak jak widać, RedTube, e-mail, seks kamera, Samsung Apps, Play Store, prostytutki, dziwki, blondynki, internet, brunetki za jedynie dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć złotówek bezludnej wyspy.
Trynkiwej. Rozpływa się w ustach, jest zajebisty, tylko sześćdziesiąt dziewięć eurocentów. Bilet na mecz roku. San Marino kontra Wyspy Owcze. Nie przegap, takie derby zobaczysz raz w roku, więc skuś się, bo kosztuje on tylko siedemdziesiąt dziewięć jenów spartańskich.
Nowa brazuka znana jako brasuka lub bazuka. Lata jak chcesz, podkręca się na dwadzieścia osiem metrów. Nie ma miejsca, gdzie włożyć pompkę, a jest to flag. Oficjalna piłka na mundial w Brazylii. Tylko siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć długu Tuska.
Seria Muminków. Muminki i seks grupowy. Muminki dlaczego warto założyć prezerwatywę? Muminki idzie na ten pierwszy raz. Muminki pierwsza marihuana. Te zajebiste edukacyjne książki dla dzieci kosztują tylko czterdzieści siedem osiemdziesiąt jeden rubli czeczeńskich.
Okurkia wódkia, cytrynki. pięć za gram szylingów twojej starej. Spirytus mocny. Za pierwszym łykiem się uchlejesz, zakurwiście mocne. Tylko sto dziewięćdziesiąt dziewięć chuj wie czego. Żywiec chuj. sto procent alkoholu, realistyczna górska woda z kibla za jedynie dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć funtów.
Nowy telefon Altacet. Wbudowano RedTube i zdjęcia Altacet. O ja pier tylko siedemset osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dwa dolary jugosłowiańskich. Psycholandia. Smak truskawkowo-truskawkowy. Nie dla psycholi. Kosztuje tylko cztery hrywien austro-węgierskich.
D sześć trzy. Zajebista gra, ale jest tylko obrazek bez okładki. Tylko sześćdziesiąt złotówek afrykańskich.
Stary komputer. Wbudowany Windows dziewięćdziesiąt osiem, monitor gratis, ale trzeba do niego dopłacić pięć złotych. Szczerze jest chujowy. Tylko siedemset siedemdziesiąt cztery funty Papui Nowej Gwinei. Składanka Ruchanny. Nazwa na okładce mówi sama za siebie. czterdzieści hrywien Samoa. Woda i gówno w proszku. Są zajebiste, palce lizać. Za jedynie dziesięć złotych jeden grosz. Kamasutra Studio osiem. Zajebisty program do nagrywania. Owcipę tylko siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt franków gabońskich.
Skwekawa. Smak zachuisty, idealne dla ciebie. Tylko dwadzieścia dziewięć dolarów antarktyckich. Sandały ekologiczne. Jeden grosz.
Koszulka kokaina. Stworzona z prawdziwej zatwardzonej kokainy. Kosztuje tylko siedemdziesiąt woreczków kokainy.
Lech Kaczyński. Dziękuję Leszku, o ja kurwie tylko trzy dziewięćdziesiąt dziewięć kłamstw Tuska.
Maść na ból dupy. Pozytywna opinia naukowców. Za jedynie dziewiętnaście dziewięćdziesiąt jenów amerykańskich. Składanka wszystkich słów Dariusza Szpakowskiego. Ogólnie trwa to jeden dwa siedem osiem cztery dwa dziewięć zero trzy cztery siedem dziewięć dwa siedem dziewięć cztery sześć dziewięć dwa trzy dziewięć dwa trzy dwa dziewięć godzin i dwadzieścia trzy minuty i sześćdziesiąt dwa sekundy. Kosztuje to pięćdziesiąt przeklnięć Tuska.
Kanapka z chlebem i kanapka z nutellą. Mniam. Tylko dwa złote.
Czekoladki okrągłe. Palce lizać, gwarancja pyszności za jedynie pięć marek żydowskich.
Murzynianka, tylko dla murzynów. Produkt poleca Mario Balotelli. Tylko osiem pięćdziesiąt złotych Jana trzeciego Sobieskiego.
Niedługo u nas produkty z Rajki.
Najtańszy na rynku grill Sresco. Za darmo złotych.
Zapraszamy do sklepu i szkoły obok. Biedronka codziennie niskie ceny i szkoła codziennie niskie oceny.
Proszę nie kraść papieru toaletowego. Jeżeli kogoś nie stać na papier, to proszę się zwrócić do administracji obiektów Wydziału Elektrycznego, pożyczymy dwie rolki. Sresco, nie dla ciebie, dla twojej babci.